Koszulki nie ściągasz, koszulkę ściągacie dopiero w swoim narożniku.
Ja mogę wejść na górę, przechrzcić jego i dopiero jak on czerwony.
No tak, dokładnie.
Czy ja
I ja górą wejdę.
Ale nie, bo tutaj chcesz, no dobra.
No, czerwony.
To będzie.
Zawodnik mający na swoim koncie 24 zwycięstwa i 16 porażek. Przed Państwem Marek Milewski!
Nie,
I 14 porażek. Oto przed Wami Piotr Taran Trześniewski! Trześniewski!
Moje Marku! Ręce wysoko, głowa nisko. Prawa strona, pracuj prawą stroną, bo stoi odwrócony. Prawa, ej, daj, ej! Ej!
To nie można naciągać.
Jedno, jedno, jedno. Prawa strona, tak, prawa, prawy prosty, prawa. Ej, puszczasz i drugi raz. Puszczasz drugi raz. Sędzia nie przerywa, to walcz. I prawe kolano, prawe, prawe kolano. Ciosy proste, prawa strona pracuje, prawa. Prawa, bo stoi odwrócony. Spokojnie, prawa i prawe kolano po tym. Prawe i dobrze, spokojnie, Marku. Lewy, prawy, prosty. Prawy prosty, dobrze, bardzo ładnie. Prawy lowkick, prawy prosty, prawy, prawa strona, Marku. On stoi odwrócony, prawa strona. Prawe i kolano, ej, ej, kolano, dobrze. Przytul się, Marku, prawa strona, bo on stoi w odwróconej pozycji cały czas. Już, już, tak, tak i kolano prawe, prawe. Nie pchaj się. Oddychaj, spokój, bardzo dobrze. Zaczynaj ręką. Prawy prosty, prawy prosty zaczyna. Zaczynaj prawą ręką wszystko. Wszystko zaczynaj prawą ręką. Pa, dobrze. I noga po tym.
I przednia ręka.
Przednia ręka po tym, przednia. Nie cofaj się teraz. Nie cofaj, kolano.
Nie ha.
Nie pchaj się. Prawa strona, Marku, prawa, prawa. Ej, dobrze. Nie. Ej, no już. Kolano, kolano, prawy prosty. Prawy, up i prawa noga. Nie biegaj za nim, nie biegaj za nim. I prawy, o, i noga do tego. Noga, ej, dobrze, noga, lowkick, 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 sam lowkick, prawy lowkick, Marek, tak, bardzo ładnie. I jeszcze raz to samo. I prawy lowkick, boks, boks, Marek, boks, Marek, boks, ręce, zaznacz końcówkę, tak, kolano i kolano, i kolano. Tu Marek, nie daj mu wyjść, prawy, ej, dobrze, i ej. Tak, tak. Bok, bok, prawa, bok, bok, prawa, bok, prawa, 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 prawe kolano, prawy możesz kopać tu też, zamachaj lewą, bok, prawa, bok, prawy, bok, ręka. Zaczynaj wszystko prawo, prawy, lewy, prawy, prawy, lewy, prawy, prawy, lewy, tu, dobrze. Nie biegaj za nim, czemu biegasz za nim? Jak low kick to low kick, słaby. Nie umie dać się. Tak, tam dużo też prawa ręka w boku. Dobrze, spokojnie. Lewy. Dobre kolana są też. Patrz.
Zaczynaj rękoma, prawa, nie biegaj za nim. Prawa strona, już Marek. Prawa, prawa, jej, dobrze, i prawa.
I boks.
Boks, boks, boks. I kolano, dobrze.
Jedno.
Jedno i już dalej, dobrze. I ręka za nim, za nim. I boks, i kolano, i kolano, Mareczku, boks. Boks, Marek, boks. Nie daj mu wyjść, zamykaj go prawą stroną. Na lewo, dobrze. Bo, dobrze. Ręka po tym. Obra, pa, broda nisko. Hej. I do niego, już. Ej, prawa ręka, prawa, prawe kolano. No dobrze, dość. Odciągnij mu rękę i wypal te kolano. I teraz. Hop. Puknuj, dobrze. I low, i low kick. Low, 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 low. Więcej prawej ręki, Marek. Prawy, prosty, prawy low. Prawy, prosty, prawy low kick. Prawy, prosty, prawy low kick. Prawy, prosty, prawy low kick. Go!
Garda!
Garda, garda, boks, kolano, ej! Dobrze.
Boks.
Ej, boks, boks, boks! Nie biegaj, proste uderzenia! Proste uderzenia! Marek, proste uderzenia! Lewy, prawy, prosty! Proste! Dobrze! I kolano prawe! Prawe kolano! Nastawia się na prawe! Dawaj, dawaj! Marek, boks, ręce, Marek, ręce, góra!
Ręce.
Tak, ręce, kolano! Już po tym, hop, i znowu kolano!
Już nie ma siły.
Kolano już! Marek, same proste boks! Marek, boks! Marek, boks! Marek, boks! Prawy, prosty! Prawy!
Tak.
I noga! I boks, boks! Dobrze! Zabieram mu też prawe kolano, oddaj! Hop i już! I lewy, prawy, lewy, prawy, prosty! Marek, lewy, prawy, kolano, zabierz rękę! Zabierz mu rękę przy gardzie! Zabierz rękę, dobrze, do niego!
Nie.
10 sekund, zaznacz końcówkę! Do niego! Do niego! Już! Marek, same proste! Same proste teraz! Zabierz mu rękę, dopiero kolano! Zabierz rękę, pa! Zabierz rękę, pa! Okej? Nie bez sensu, pak, pak, on stoi tak! Zabierz mu rękę, wywal kolano. Zaznacz drugie! Jedziesz bardzo ładnie, super! Ciosem dobrze i kolano, to na czym pracowaliśmy! To wchodzi! I prawy low! Nic więcej! Nie pchasz się, nie pochylasz się! Dawaj, 2 minuty dobrze jest, nie pochylasz się!
Dawaj, to tylko 2 minutki życia! Dawaj, plan, plan! Taktyka, play! Ej, taktyka! Proste kolana low! Proste kolana low! I ej, dobrze! Ej, proste kolana! Czekasz! Lewy prosty! Hep, hep! Nie sierp, dobrze! Traf tym kolanem! Nie sierpy, Marek! Nie ma sierpów! Nie ma sierpów! Proste kolano! Ej! I prosty, boksuj! Boksuj, zacznij! Już się cofa! I teraz tak! I drugie! Marek, nie ma kondycji, walcz! Już, już, dobrze! Ej, i boks! Dobrze, odpuść! Jej! Marek, boks! Marek, boks! Marek, boks! Dawaj do niego, boks, Marek! Marek, ej! Odciągnij mu rękę! Tak! Zabierz mu rękę i znowu kolano! Na dół, boks! Zabierz rękę! Marek! Zabierz mu rękę z gardy i kolano! Do niego już! Do niego boks! Kolano! Dobrze! Boks! Marek, boks! Boksuj! Boksuj! Marek, boks! Boks, boks, tak! I kolano! Boks, kolano, dawaj! Końcówka! Marek, on nie ma sił, dobrze, noga! Noga, dawaj! Kolano, zobacz jak się nastawia! Zobacz! Kolano, dawaj! Boks, kolano! Boks! Dawaj! Boks! Hop, hop! I kolano! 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 Boks! Boks, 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 Marek! Dół, dół, góra, boks! Boks! Proste, proste uderzenia! Proste! Same proste! I kolano, tak! Marek, proste uderzenia, kolano! Już 10 sekund! Końcowa do niego! Kolano już! Kolano, ej! I proste, ej! Proste! Marek, proste! Proste! Tak!
Koniec tego pojedynku. Marek Milewski versus Piotr Taran Trześniewski. Za kilka chwil werdykt. Doczekaliśmy się walki, kiedy sędziowie nie są zgodni w ocenie pojedynku i zaglądamy w karty punktowe. Sędzia Mucha 29-28 Milewski. Sędzia Kostakowski 29-28 Piotr Trześniewski. Sędzia Adamski 30-28 dla niejednogłośnego zwycięzcy, którym zostaje Marek Milewski! Należycie piersi!
Dziękujemy Wam bardzo.